Witam serdecznie na moim dziewiętnastym poście. pierwszego maja o godzinie czternastej odbyło się spotkanie wideokonferencja z panią Emilią, która specjalizuje się od zdrowego odżywiania dzieci i karmienia oraz prowadzi swoją stronę i działalność Strategia Jedzenia. Na tym spotkaniu również byli obecni moi przyjaciele z I F, którzy są samorzecznicznikami od osób z autyzmem i A D H D, to byli Kuba i Michał. Mogliśmy się na początku przedstawić się i powiedzieć, czym się interesujemy i czym się zajmujemy na co dzień. Następnie zaczęliśmy zadawać pytania na temat żywienia dzieci oraz jak zmienić ich nawyki żywieniowe. Przy zadawanych pytaniach mogliśmy się zapytać o nasze dolegliwości i z czym się wzmagamy, aby poprawić nasze odżywianie na każdy dzień. W większości osób w spektrum autyzmu borykają się z trudnościami gastrycznymi takimi jak zapalenia żołądka czy też towarzyszący refluks żółciowy. Osoby w spektrum mają bardzo wrażliwą gastrykę i dlatego najważniejsze dla mnie i moich przyjaciół było to, aby uzyskać pewne porady, które pomogą nam rozwiązać błędy czy też rozważyć swoje zalety prawidłowego funkcjonowania układu pokarmowego. Spotkanie było bardzo pouczające, ponieważ mogliśmy się dużo dowiedzieć wiadomości o pewnych związkach i składnikach odżywczych, które mogą nam sprzyjać w spożywaniu danych posiłków i też piciu różnych napoi. Dowiedziałam się o lekach przypisanych od lekarza gastrologa i o regularnym badaniach B Y móc kontrolować stabilizację pewnych witamin i minerałów oraz innych czynników w swoim organizmie. Mogliśmy też swoimi doświadczeniami się podzielić z panią Emilią, jakie mamy diety. Moim zdaniem o zdrowie trzeba dbać i jest najważniejsze, jak i o samo zdrowe odżywianie i regularnej aktywności fizycznej. Moi przyjaciele byli bardzo zadowoleni z tego spotkania i jak tak samo. Mogliśmy dużo wnieść wiedzy, by lepiej poprawiać jakość życia w naszym organizmie, będąc osobą w spektrum autyzmu. Spotkanie uważam za bardzo udane i dlatego bardzo, ponieważ dało nam dużo do myślenia, w jaki sposób mamy o siebie się zatroszczyć i o nasz układ pokarmowy. Dla osób w spektrum autyzmu i kieruję oto mój wniosek. Jedzcie mało, ale często i nie za szybko. Ustalcie swoje menu i spożywajcie tak, aby zadbać o dietę dobową. Nie objadać się na noc. Regularną aktywność fizyczną w ciągu dnia. Chodzić na konsultacje do lekarza specjalisty i dietetyka. Monitorować stan zdrowia. Dla osób z refluksem lekkostrawna dieta i unikania kwaśnych, tłustych, słodkich i ostrych potraw. Spanie na lewym boku z podniesionymi wysoko poduszkami. Branie regularnie leków. I przede wszystkim zachęcam, żebyście mogli chodzić na otwarte konferencje, które są przez organizacje lokalne, fundacje i stowarzyszenia prowadzone na temat żywności poruszane przez wykładowców i specjalistów.